Każdy pierwiastek ma swoje charakterystyczne energię i dlatego my możemy, detektor jest tak skonstruowany, że on może rozróżnić po wartości energii, od jakiego pierwiastka pochodzi foton, więc to i de facto jak my naciśniemy spust spektrometru i to na ekranie monitora czy komputera, mówimy na razie o analizie jakościowej, zawsze K beta i to będzie obok ta linia. Alfa ma, aluminium ma 1,48 i K beta ma nieco wyższe. Jakie nieważne, bo nie musimy tego pamiętać. Tak samo nie musimy pamiętać. Z czasem Państwu to do głowy wejdzie, ale im więcej Państwu ta energia wzbudza też pierwiastki, które są trochę na lewo. Ale to by, jeżeli byśmy tak zostawili, to byśmy mieli wielki użytek mieli. Na przykład to czarne widmo to jest widmo, które
Spektrometr nam mierzy, palą się czerwone diodki, mówią o tym, że lampa rentgenowska pracuje. 5 sekund pierwsza faza i po 5 sekundach słyszymy taki dźwięk przełączenia filtra i spektrometr mierzy dalej, domierza lekkie pierwiastki. I mamy wynik pomiaru na ekranie. Tutaj w tej chwili jest włączone też przeszukiwanie biblioteki w celu identyfikacji gatunku materiału. W związku z tym to, co się znajduje tutaj pod procentami, to jest to, co spektrometr zmierzył. To, w jaki sposób, w jakim trybie ta kalibracja nasza będzie pracowała. W ustawieniach mamy czas pomiaru, który możemy sobie zdefiniować dla tych poszczególnych faz pomiaru. I w wyświetlaczu mamy właśnie między innymi możliwość wybrania gatunku, rodzaju biblioteki. W ustawieniach ekranu możemy sobie wybrać, czy wynik ma być w procentach, w ppm-ach, ilość miejsc po przecinku, kolejność wyświetlania pierwiastków. I wtedy nasze próbki jakieś badane umieszczamy sobie w ten sposób.
Czyli duże zabytki to raczej ten trójnóg.
Raczej
Nie,
Albo z ręki.
trójnóg albo ten.
z ręki raczej.
Ok, teraz tak. Jak chcemy sobie, bo to widmo nam wychodzi poza ekran, zoomować to widmo, to klikamy dwa razy myszką, lewym klawiszem, tak? I wtedy on nam podzumuje. Jeżeli chcemy sobie robić jakieś takie manipulacje, że chcielibyśmy jakiś obszar sobie powiększyć, to wybieramy tą lupkę i lewym klawiszem myszem naciskamy, trzymając wciśnięty przesuwamy myszkę i możemy sobie zaznaczyć pewien obszar. <clears throat> Natomiast też klikając Norma mówi, że ma być tej siarki od 0 do 2 setnych, a wartość zmierzona jest poniżej limitu detekcji. Wynika to z tego, że w ostatniej kolumnie spektrometr w trakcie analizy wykonuje jakby jakąś liczbę pomiarów i ta liczba pomiarów tworzy wartość średnią tego pomiaru, a to jest jakby wartość błędu, odchylenie standardowe dla tych x pomiarów, które wykonaliśmy w ciągu czasu.